Zapraszam was bardzo serdecznie, mamy nowy odcinek Skibidi Inwazja. Zapowiada się naprawdę duża potyczka z astrotoaletami. Zostawcie lajka i lecimy z tym, słuchajcie. No i w tym tygodniu prawdopodobnie będziemy mieli nowy odcinek Skibidi. O, oni udali się do tej bazy, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka. Pierwsza była walka w kosmosie i oni teraz dotarli do wnętrza tej bazy kosmicznej, czy jak to tam się nazywa. No i tutaj są specjalne agentki walczą. No ale czemu tu są też zwykłe toalety? Ciekawe to jest to. Kurde, roztrzaskali tego. Ty, jaką ten ma głośnik spluwę, lol. Wow, on może odbijać te pociski teraz, ale jajka. Tylko ciekawe, czemu tutaj normalne toalety są z astro ziomkami, nie? O kurka. To grubo. Ło panie, ty tu się... A gdzie są te kobieta kamera i tak dalej? Przecież oni tu wciery strasznie dostają. Dziwne to jest, ty. No dziwne to jest. Gdzie one są, ty? Ty, jaka tarcza! O kurde. Nieźle. Dawaj, strzelać do niego, no. Ej, czy to był ten zakochany? Nie, to chyba nie był zakochany, nie? Kurka, jakie nowe bronie mają. Jakieś pałki i tak dalej. Ten ich ładnie tutaj niszczy wszystkich. Co jest? Broń mu nie działa. Oj, oj. O, kobieta, głośnik, tak? Ty, ona ma miecz samurajski? Lol. Ło, ho, ho. Ale ona wygląda w tej wersji, ty. Jasny, o nie, astro goście, no to grubo. To jest już koniec chyba ich. Co jest? Ona, czyli to był zakochany kamera. Dawaj, dawaj. TV Woman, dasz radę tutaj wygrać.
Oj, oj, nie mówcie, że on zostanie... Zakochany, zrób coś, nie? Ty, rozwalili mu to. Czyli oni są w stanie niszczyć te jednostki Astro. Pa, jest, pa, ty gościu. No to ładnie, dają sobie radę z nimi. O, kto, co to, pająk? Nie, to jest kobieta kamera. Ty, no patrzcie, dają sobie radę, ale to rzucenie tym zakochanym kamerą, czekajcie, gdzie to było? Tu to chyba było, nie? Cyk nim tam. <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę, że coś takiego robią. No dobra, pierwszą linię defensywy przełamali, nie? Czy tam drugą w sumie, bo pierwsza to była ta w kosmosie. O, hakują panele. O ty, patrzcie, on ma bombę, czy co to jest? Coś tam ma. BDX, co to jest jakieś? Oj, oj, oj. Co tu się dzieje? Oj, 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 to nie działa. O, o, kobieta kamera ma problem. No on jest mega duży, nie? O, teraz coś tam. No ale kurka, nie są w stanie go zniszczyć. Trochę go przysmażyli, nie? Okej, ten tarczą zasłonił, ja cię widzę, że nieźle. O kurde. Dark Speakerman, nie? On się Okej, spłonie, ty, no dają radę z tym dużym, nie? Dali radę, o dziwo. To znaczy no dali, bo tu są jeszcze mężczyźni, nie? Ale to chyba nie jest Dark Speakerman. Ach, niezawodne kobiece trio, proszę bardzo. Nieźle, ale to jak rzuciła tym zakochanym kamerą, to nieźle. No, chłop zrobi wszystko w imię miłości, nie? <laughs> Cyk nim, dobra i walczcie. Czekajcie, w ogóle jaki jest opis? It's... co? Nadchodzi czy coś takiego? Ładnie, ładnie to zrobił, powiem wam. Nie dziwię się, że to ma prawie 1 milion. I takie walki lubię, a nie gdzieś kosmiczne statki jakieś kurka i tak dalej, bo to bez sensu jest totalnie. Tylko znając życie, tu pojawi się ten chyba tytan, nie? Ten tytan Astro i będzie chciał uratować, albo nie wiem sam, co tu się wydarzy. To jest tak skomplikowana seria, że ciężka do predykcji, do przepowiedzenia, tak szczerze mówiąc. Ale bardzo ładnie to wygląda i to chyba najbardziej przypomina, już nie mówię o fabule, bo fabuła jest kosmiczna i to mnie trochę, no nie lubię czegoś takiego, ale wizualnie to bardzo przypomina oryginał, nie? Jest klimat tego oryginalnego Skibidi Toilet, bo u Doom Studio czy Virulensa tego nie ma, nie? Niestety. Natomiast tu jest ten klimat taki ciężki, ponury, zachowany z oryginalnego Skibidi Toilet. A ten się tu skrywał jak kameleon. Bardzo fajny odcinek, trzeba przyznać, że całkiem niezły.